Dziś na kanale o technologii porozmawiamy o tym, co zmieniło się w nowych składakach Samsunga. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić smartfony Samsung Galaxy Z Flip sześć albo Z Fold sześć, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. No i standardowo, skoro zaczyna się dopiero sprzedaż tych telefonów, no to czeka na Was oferta przedsprzedażowa. Szczegóły są w opisie. Zaczniemy od Samsungów Galaxy Z Flip, bo mam Samsunga Galaxy Z Flip pięć oraz Z Flip sześć, ale już tak na starcie powiem Wam, że chyba wszyscy wiecie, jak wygląda ten świat smartfonów, że niby co roku mamy nowe premiery, pojawiają się te nowe generacje, ale zmian jest już raczej niewiele, bo mamy do czynienia z produktami dojrzałymi, no i tak samo jest w tym przypadku, dlatego nie będziemy tak jak wszyscy przechodzić przez całą specyfikację, bo mamy tutaj tyle pamięci, bo mamy tutaj to, mamy tamto, Androida mamy, kto by pomyślał, zewnętrzny ekran jaki fajny. No nie chcemy tego robić, po prostu powiemy, co się zmieniło w najnowszych smartfonach względem zeszłorocznych modeli, bo podejrzewam, że najwięcej osób właśnie będzie podejmować taką decyzję zakupową. Kupić nowość czy tańszy model sprzed roku. Pierwsza zmiana taka najbardziej odczuwalna to jest bryła, no bo te telefony wyglądają niby tak samo, ale inaczej. Zobaczcie zresztą sami, no flipy jak flipy, ale ten nowszy jest taki bardziej kanciasty, przez to wydaje mi się bardziej premium. Z takich rzeczy Samsung mówi też, że mamy tutaj do czynienia z lepszym zawiasem, który jest przeprojektowany, że tutaj ta bruzda na ekranie jest mniejsza i kiedy patrzy, faktycznie jest mniejsza, ale pamiętajmy, że porównujemy telefon, który był używany przez rok, z telefonem, który jest zupełnie nowy, a i tak ta różnica nie jest jakaś kosmiczna, Wam powiem. Do tego Samsung mówi, że bardziej wytrzymała obudowa, że mamy tutaj lepsze chłodzenie, więc smartfon będzie się mniej grzał, bo każdy, kto używał flipów, wie, że one raczej miewały problemy z przegrzewaniem się. A dlaczego Samsung Galaxy Z Flip sześć ma się grzać mniej niż ten Z Flip pięć? Z prostego powodu, bo w Samsungu Galaxy Z Flip sześć zastosowano chłodzenie w postaci komory parowej, której w poprzednim modelu nie było, ale tak jak mówiłem, czy to działa w praktyce, powiemy Wam dopiero za jakiś czas. Z różnic w budowie mamy też nieco mniejszą grubość, bo ten Samsung Galaxy Z Flip pięć miał grubość piętnaście przecinek jeden milimetra, ten nowy ma czternaście przecinek dziewięć milimetra. Jeżeli chodzi o wodoszczelność, pyłoszczelność, niewiele się tutaj zmieniło. Mamy tutaj normę I P czterdzieści osiem, a nie I P X osiem. I to oznacza, że oczywiście możemy ten smartfon wrzucić do wody na półtora metra, na trzydzieści minut standardowo, ale jeżeli chodzi o pyłoszczelność, a wiele osób na to liczyło, no to mamy taką normę, że tutaj w zawias nie wejdą żadne elementy, które mają więcej niż jeden milimetr średnicy. No, czyli tak naprawdę, jeżeli chodzi o piach, piach nadal będzie się tutaj dostawał i w ekstremalnych przypadkach będzie w stanie ten zawias zablokować. Samsung oczywiście mówi, Ale my tu mamy takie rozwiązania, że wypychają kurz, drobiny i tak dalej z zawiasów, ale jak będzie w praktyce, no to chyba wszyscy wiemy. Samsung Galaxy Z Flip sześć, jak łatwo się domyślać, ma lepszą specyfikację techniczną niż poprzednik. Co się zmieniło? Mamy tutaj procesor Qualcomm Snapdragon osiem generacji trzeciej for Galaxy. Tutaj w Z Flipie pięć mieliśmy Snapdragona osiem generacji drugiej for Galaxy. Mieliśmy tutaj także osiem gigabajtów ramu, a w nowej wersji mamy dwanaście gigabajtów ramu. Nie zmieniły się za to wersje pamięciowe, bo nadal mamy dwieście pięćdziesiąt sześć i pięćset dwanaście gigabajtów, tak jak rok temu. I mimo że ten nowy telefon jest minimalnie bardziej smukły, to udało się tutaj zmieścić większy akumulator, bo ma on pojemność cztery tysiące miliamperogodzin. Z kolei Samsung Galaxy Z Flip pięć miał akumulator o pojemności trzy tysiące siedemset miliamperogodzin, więc ta różnica jest zauważalna. Ostatnia zmiana sprzętowa to aparat, bo Samsung Galaxy Z Flip pięć miał aparaty dwanaście plus dwanaście megapikseli, teraz mamy aparaty dwanaście plus pięćdziesiąt megapikseli w Samsungu Galaxy Z Flip sześć, no i nowszy model ma robić lepsze zdjęcia. No i według Samsunga ten nowy aparat ma sprawić, że nowy smartfon będzie robił lepsze nocne filmy, także w H D R. I to są też dobre telefony dla twórców treści wideo w mediach społecznościowych. Pamiętacie, że pół roku temu Samsung mówił, że Galaxy S dwadzieścia cztery to idealnie nadaje się do kręcenia filmików na Instagram, na TikToka, że w końcu te smartfony, inaczej niż inne smartfony z Androidem, dobrze dogadują się z tymi aplikacjami. Tutaj mamy informację, że nowe Samsungi Galaxy Z Flip sześć bardzo dobrze dogadują się z Instagramem czy z TikTokiem. No tego jeszcze oficjalnie nie potwierdzono, ale wydaje mi się, że też tak powinno być, skoro w S dwadzieścia cztery taka opcja się pojawiła. Jak finalnie będzie, zobaczymy dopiero na oficjalnej premierze. Więc o nowościach sprzętowych wiecie wszystko, ale jakie są nowości programowe? No to samo co przy S dwadzieścia cztery, A I, A I i o ile przy S dwadzieścia cztery robiło to na mnie wrażenie, nawet sobie kupiłem tę S dwadzieścia cztery, żeby z A I, A I, A I korzystać, no to się okazało, że ja z A I nie korzystam, więc moim zdaniem w tym przypadku będzie podobnie. A z takich rzeczy programowych, które są na plus, no to fakt, że mamy siedem lat gwarancji aktualizacji oprogramowania, więc to jest naprawdę fajne, bo pokazuje, że coraz więcej firm stara się zapewnić nam warunki do tego, żebyśmy z naszych urządzeń korzystali przez dłuższy czas. I to jest prawdziwa ekologia, a nie brak ładowarki w pudełku. Ceny niższe niż rok temu, ponieważ rok temu za Samsunga Galaxy Z Flip pięć trzeba było zapłacić pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć lub pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kolejno za wersję dwieście pięćdziesiąt sześć oraz pięćset dwanaście gigabajtów. W tym roku są to kolejno wartości pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć oraz pięć tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć złotych, więc ta obniżka jest na pewno zauważalna.
Jeżeli zaś chodzi o Samsunga Galaxy Z Fold sześć, bo to jest drugi smartfon, jaki dzisiaj mieliśmy okazję obejrzeć, no co Wam będę mówił, tych zmian nie ma zbyt dużo, ale paradoksalnie te zmiany, które się pojawiają, są według mnie cenniejsze niż jakieś różnice w specyfikacji. Bo jeżeli chodzi o samą speckę, no to mamy Snapdragona osiem generacji trzeciej, a nie Snapdragona osiem generacji drugiej, czyli i tak tego nie odczujecie. A poza tym ramu tyle ile było, pamięci tyle ile było, bateria taka jak była. Największa różnica to jest przedni ekran, proporcje, wygląd. Ten smartfon jest też troszeczkę lżejszy od Samsunga Galaxy Z Fold pięć, ale to jest różnica kilkunastu gramów. To, co odczuwam najbardziej, to to, że te krawędzie są płaskie, więc ten telefon wygląda po prostu ładniej. A dodatkowo mamy tutaj ekran z przodu, nie sześć przecinek dwa, tylko sześć przecinek trzy cala. Ktoś powie, jaka to różnica, prawie że żadna, ale powiem Wam, że w tych foldach nawet te takie delikatne zmiany robią robotę, bo ten fold jest troszeczkę szerszy niż Samsung Galaxy Z Fold pięć. Dodatkowo mamy tutaj cieńsze ramki, przez to ten ekran jest minimalnie większy i już na nim pisze się znacznie wygodniej, więc mamy tutaj tę coroczną walkę Samsunga z największą bolączką smartfonów typu Fold, że na tym przednim ekranie niewygodnie się pracuje, a tutaj już mogę Wam powiedzieć, że pracuje się znacznie wygodniej niż rok czy dwa lata temu. A no i aparaty się zmieniły, w sensie zmieniły się. Samsung mówi, że mamy tutaj taki zestaw jak w Galaxy S dwadzieścia cztery i S dwadzieścia cztery plus, a rok temu mieliśmy taki zestaw jak w S dwadzieścia trzy i S dwadzieścia trzy plus i sami ocencie, czy aparaty S dwadzieścia cztery i S dwadzieścia trzy przesadnie się różnią. Więc niby mamy tutaj jakieś ulepszenie, ale w praktyce go nie zauważycie. A poza tym co? Samsung mówi, że Galaxy Z Fold sześć jest bardziej wytrzymały niż rok temu. Nie jesteśmy w stanie tego teraz zweryfikować. Wiemy za to, że na pewno jest troszeczkę tańszy niż zeszłoroczna wersja na premierę, no bo mamy tutaj cenę osiem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć lub dziesięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć, a rok temu te ceny były wyższe. Nie mamy tutaj ogromnych różnic, ale warto docenić, że one w ogóle są. A poza tym to samo co w Samsungu Galaxy Z Flip pięć, czyli A I, A I, A I, A I, A I. No i fakt, że mamy gwarancję siedmiu lat aktualizacji i to z kolei doceni chyba każdy. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić nowe Samsungi Galaxy Z Flip sześć albo Z Fold sześć, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. No i oczywiście na start, skoro to jest premiera tych urządzeń, mamy ofertę przedsprzedażową. Polega ona na tym, że otrzymujecie czterysta pięćdziesiąt złotych cashbacku, chyba że zdecydujecie się na skorzystanie z usługi Samsung Odkup gdzie po prostu zostawicie swój stary telefon, to wtedy do tej wyceny dostaniecie dodatkowo czterysta pięćdziesiąt złotych, ale mamy też ofertę multi-buy, bo Samsung dzisiaj pokazał nie tylko nowe telefony, ale też słuchawki i zegarki, więc jeżeli kupicie dwie rzeczy od Samsunga, to dostaniecie dodatkowy rabat czterysta złotych, a jeżeli zdecydujecie się na trzy rzeczy, no to ten rabat dodatkowy wyniesie aż sześćset złotych, więc jeżeli chcecie kupić te nowości, to chyba warto to zrobić na samym początku. No i dodatkowo, jeżeli zdecydujecie się na kupno rozszerzonej gwarancji Samsung Care Plus, to jeżeli kupicie ją na rok, to otrzymacie na dwa lata, więc będziecie mieli swoje sprzęty zabezpieczone przez dwa razy dłuższy czas. I to już było wszystko, co mieliśmy Wam dzisiaj do powiedzenia o Samsungach Galaxy Z Flip sześć oraz Z Fold sześć, a raczej o zmianach, które tutaj nastąpiły. Dlatego zrobiliśmy film o tych dwóch modelach jednocześnie, bo sami widzicie, że tych zmian nie ma przesadnie dużo. Dajcie znać, co sądzicie o nowych modelach Samsunga w komentarzu. Poza tym proszę Was o formalności. Łapka w górę, subskrypcja. Właśnie ta subskrypcja jest dla nas bardzo ważna. No i dzwoneczek. I mam też dla Was na koniec nasze klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli obejrzeliście ten film do końca, no to piszecie hasło Koreańczyk na składaku i my wiemy, że byliście z nami przez ten cały czas. A tymczasem żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnych filmach na kanale o technologii, kanale o domu i słyszymy w podcaście o technologii, gdzie też będziemy mówić o nowych Samsungach. Cześć!